Najbezpieczniejszą drogą jest droga dziecięctwa Bożego, bo chroni cię od złudzenia, że cokolwiek osiągniesz własnym wysiłkiem, że cokolwiek posiadasz. Egocentryzm religijny prowadzący do egoistycznie pojmowanej świętości jest zakłamaniem duszy i zgorszeniem dla świata. Strzeż się tego. Unikaj wszelkiego porównywania siebie z innymi, oceniania ich i zadowolenia z własnych osiągnięć duchowych. Jeśli przyjdzie do ciebie taka myśl, wiedz, że jest to myśl szatańska. Strzeż się pychy i próżności, które jak rak toczą dusze moich wybranych, jeśli nie potrafią w porę uciec przed tą myślą i ukryć się w moich ramionach jak bezradne dziecko. Nie staraj się wymuszać na mnie pociech duchowych. Nie one powinny być Twoim celem. Twym celem jest nieustanne adorowanie Boga w tym wszystkim, co stwarza, i służenie Mu bez dopominania się o zapłatę. Zapłatą jest to, że Bóg jest i że Cię kocha w sposób doskonały, przekraczający Twoje wszelkie wyobrażenia. Tą wdzięcznością i tym podziwem wypełniaj każdy moment Twego życia. Niech Twoje życie stanie się ciągłym aktem oddania mi wszystkiego, a zobaczysz, jaki pokój i jaka radość wypełnią Twoją duszę. Wszystko, co stworzyłem, jest doskonałe i doskonale wypełnia moją wolę. Jedynie człowiekowi dałem możliwość wyboru, bo pragnę ludzkiej miłości jako dobrowolnego aktu. Jedynie człowiek, moje dziecko umiłowane, może przeciwstawić się mojej woli. Jeśli to zrobi, zakłóca i niszczy doskonałość świata. Niszczy przede wszystkim siebie.
Dałem wolną wolę jako największy dar prowadzący na szczyt niebiańskiej rozkoszy, jeśli złożysz ją przede mną i zaufasz. Lub na dno tragedii, jeśli napełni cię ten dar pychą i będziesz rządzić się po swojemu. Obraz dzisiejszego świata to obraz pychy i samodzielności ludzkiej. Także wielu z tych, którym wydawało się, że kroczą drogą świętości. Nie pragnij niczego dla siebie. Wszystko czyń dla mnie. Jesteś przecież moim dzieckiem i wszystko, co moje, należy do ciebie. Czyż potrzeba ci coś więcej poza mną, który jestem wszystkim? Z Ewangelii według świętego Łukasza. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Możesz i powinnaś wyraźniej zwracać się do mnie, abym ci pomagał we wszystkich czynnościach. Nie obawiaj się, że to zbyt banalne i natarczywe. Przeciwnie, to bardzo ważne i rozsądne zapraszać mnie do udziału w tych różnych pracach i czynnościach, jakie wykonujesz. Chcę błogosławić Ci we wszystkim. Staraj się docenić tą moją łaskę i korzystaj z niej obficie.